Może i na niemieckiej ziemi Polacy przegrali z Austrią w Berlinie 1-3. Ale w karierze Walidorsza to się w ogóle nie wydarzyło. Tutaj będzie za chwilę rozgrywana 1/8 finału FIFA World Cup. Polska-Niemcy. Oczywiście Walidorsz dostał powołanie, a dzięki wam, widzom, overall Walidorsza aktualnie wynosi 83. Bo pamiętajcie, że każdy like, subskrypcja, komentarz powoduje to, że Walidorsz jest lepszy, więc jeżeli jeszcze tego nie robicie, to zróbcie to. Możecie na przykład napisać, czy na Mistrzostwach Świata 2026 damy sobie radę. Oczywiście zmieniliśmy drużynę, chcieliście, żebym poszedł do Realu albo Barcelony. Niestety, agentka powiedziała mi, że to jeszcze nie jest ten czas i te kluby się mną nie interesują. Dlatego przeszliśmy do Alaves, gdzie możemy się odbudować. Z Levante niestety spadliśmy, ale Alaves się po nas zgłosiło. Dzisiaj z Milikiem na ataku, oby nie zaraził mnie kontuzją. Jeżeli zastanawiacie się, dlaczego tak dziwnie brzmię, to byłem na meczu Polska-Austria i dopingowałem dosyć głośno, przez co dzisiaj troszeczkę nie domagam. Oczywiście odcinek z tego wyjazdu będzie na kanale, widzowie. Ale o tym zaraz, bo najpierw musimy skupić się na tym, aby rozwalić tutaj Niemców. Ważny mecz, bardzo ważny mecz. Patrząc na to, jaki oni futbol aktualnie grają, to moim zdaniem są liderem, jeżeli chodzi o Euro 2024. My w bramce z Bułką. Chyba selekcjoner Probierz wziął sobie do serca komentarz jednego z fanów po meczu.
Słuchajcie, Szczęsna, to pierdol... Puśćcie to na...
Sane niebezpiecznie prawą flanką wbiega w pole karne i co zrobi? Strzeli, poda? Wywalczy rzut rożny. O, okazuje się, że nawet rożnego nie mają, okej. Do Kimmicha, ten do Writza. Oj, prostopadłe podanie! I Niemcy tego nie wykorzystują. Wow! Gdyby szło w bramkę, myślę, że Bułka miałby problemy. Dziwne, że nie strzelił po ziemi. Bezbramkowy remis z Niemcami do przerwy to nie jest zły wynik. Trzeba się cieszyć z tego, że póki co jest jeden punkt, ale najwięcej bramek pada zazwyczaj po 75 minucie, gdy zawodnicy są już zmęczeni, więc trzeba nadal uważać. Świetnie, wychodzimy z kontratakiem. Może w końcu! Pięknie to wygląda! I się zepsuło. Walidorsz do Modera, Moder na lewo do Zalewskiego, zalewski do Walidorsza. Walidorsz skręca Rudigera, wrzutka! Rzut rożny. Zielu ustawił już piłkę przy rzucie rożnym i to musi być dobre dośrodkowanie. Ale my mamy jeszcze wyćwiczone rozegranie, w którym to Walidorsz wbiega, oddaje strzał! Kimmich! Kolejna obrona. Brawo, Moder do Walidorsza i być może to jest ta akcja. Walidorsz wygrywa pozycję, wbiega w pole karne, podanie do pustej bramki, Zieliński gol! Wygrywamy z Niemcami. 70. minuta, 1-0. Ale tutaj szybkość Walidorsza zadecydowała, jeszcze ustawienie piłki i Zielu, który ze spokojem przyjął najpierw futbolówkę, a później umieścił ją w siatce.
I mamy to pierwsze zwycięstwo w 1/8. Solidny występ Walidorsza, jak i całej reprezentacji Polski, przez co wygrywamy w 1/8 finału Mistrzostw Świata z drużyną Niemiec. Brawo, orzełki! Ale zanim przejdziemy dalej, mam dla was coś specjalnego, co zainteresuje nie tylko fanów piłki nożnej. Jak wiecie, Mistrzostwa Europy są już w pełni, a Polacy zmierzą się z Francją. A dzięki współpracy z firmą STS, czyli największym legalnym bookmacherem, który w dodatku jest sponsorem reprezentacji Polski, mamy dla was limitowaną akcję specjalną. Jeżeli zarejestrujecie się z linku, który znajduje się w opisie, lub przy rejestracji wpiszecie kod WEGORZ400, możecie dostać aż 400 zł dodatkowego bonusu za wytypowanie bramki Polaków w meczu właśnie z Francuzami. I jest to naprawdę proste, wystarczy, że spełnicie kilka warunków. Jeżeli wasz zakład na gola Polski oraz cały kupon wejdzie, zgarniacie dodatkowe 400 zł oprócz wygranej z kuponu. Szczegóły całej akcji znajdziecie oczywiście w opisie tego filmu, także kliknijcie sobie, bo tam są fajne informacje. I jeżeli chodzi o mecz Polski z Francuzami, to ja coś czuję, że zaskoczymy. I nie oszukujmy się, jeżeli chodzi o ostatnie występy naszej reprezentacji, wygląda to zaskakująco dobrze. Aż czeka się z niecierpliwością na każdy kolejny mecz. I mecz z Francją jest idealną okazją do tego, aby Polacy strzelili bramkę i przede wszystkim wygrali to spotkanie. Dlatego jeżeli chodzi o mnie, obstawiam na Polaków. I pomimo przeciętnego występu Anglii w pierwszym meczu, uważam, że i tak zdobędą bramkę, minimum jedną, i wygrają to spotkanie. A jeżeli chodzi o mecz Dania kontra Serbia, tutaj dałbym na Danię, ale z podpórką. Cały kupon obstawimy za 30 zł i trzymamy kciuki, aby się udało. I zapomniałbym dodać, że akcja ta łączy się z ofertą powitalną, gdzie macie gwarantowane 660 zł do zgarnięcia. Pamiętajcie, aby przy rejestracji wpisać kod WEGORZ400, a oferta oczywiście jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Ćwierćfinał nie będzie łatwy i nie tylko dla mnie, ponieważ Szwecja zmierzy się z Portugalią, Czechy zagrają z Hiszpanami, Węgry z Argentyną, a Polska podejmie zespół z Francji. Czy są tutaj jakieś zmiany w porównaniu z poprzednim meczem? Chyba nie ma. Zwycięskiego składu się nie zmienia, panie Probierz. Zobaczymy, kto lepszy. Czy Kylian Mbappe, ta młoda gwiazda, czy może Walidorsz, który dopiero co stara się być gwiazdą międzynarodową. Ojojoj, Nkunku! Bułka. Walidorsz robi przewagę. Podanie prostopadłe. Odegranie! Walidorsz w polu karnym, strzał! Mamy 1-0, ależ dobra akcja, praktycznie sam Walidorsz tutaj wykierował to. Polska 1, Francja 0, Walidorsz 1. Polscy kibice szaleją. Oni wiedzą, jak to jest ważne. Spójrz na to przyjęcie, wypuszczenie i strzał z prawej nogi Walidorsza. Idealne uderzenie. I Walidorsz teraz zagrzewa kibiców do głośniejszego dopingu. Mamy 10. minutę. Dwie bramki w 5 meczach Walidorsza. On się budzi. Barcola. Nkunku! Bułka. Mbappe. Mbappe. Podanie do Nkunku. Zablokowany strzał. Bułka!
Teo w polu karnym, Bułka! To był idealny strzał praktycznie przy słupku, ale Bułka był tam, gdzie miał być. Czas reakcji 0,47 sekundy. Nie możemy im dawać tak rozgrywać na krótko tego. Brawo, Zielu, kapitanie nasz. Oj, Walidorsz wygrywa pojedynek, jest faulowany, ale on ciąg na bramkę ma w tym sytuacji. Pięknie, Zielu, ale wypuszczenie. I teraz Milik, musisz to strzelić! Arkadiusz Milik 2-0, Polacy prowadzą z Francuzami! Do lewej nogi przyjęcie i szansa na gola była mała, ale to nie jest ważne. Najważniejsze jest, że Francuzi po raz drugi wyciągają piłkę z siatki. I mamy to, do pierwszej połowy prowadzimy. Pomimo prowadzenia Polacy są spokojni. Właśnie widzimy na ekranie zdobywców dwóch bramek dla reprezentacji Polski. I zobaczymy, co Probierz wymyśli na tą drugą połowę. Ole, Walidorsz wygrał głowę. Kiwior zagrał tutaj górną piłkę, w sumie ciężką. A Walidorsz wybiega za pleców jednego z zawodników i wygrywa ten pojedynek. I Walidorsz lewa, prawa strona, dośrodkowanie za mocne, przeciągnięte. Aj! Walidorsz zmienił pozycję, jest teraz chwilę na prawym skrzydle, ponieważ tu jest miejsce na to, aby przyspieszyć i wygrywa pojedynek z Teo, ale nie ma do kogo podać. Walidorsz w pole karne, podanie do Zielińskiego, Zieliński do Modera i wychodzimy na trzybramkowe prowadzenie. Polacy deklasują mistrzów świata. I ja nie chcę zapeszać, ale chyba każdy kibic mówi teraz sobie, że nic nie może nam się już stać. Spójrzmy jeszcze raz, Walidorsz, Zieliński, spokojnie. I tutaj Moder, lewa noga, bez przyjęcia, 3-0. Na boisku pojawił się Matty Cash. Trener Probierz uznał, że za Walidorsza wejdzie Bednarczak i była to dobra decyzja. Co prawda w 86 minucie straciliśmy bramkę, ale mecz zakończył się wynikiem 1-3 dla Polski. W szatni świętowaliśmy, ponieważ wiedzieliśmy, że pokonaliśmy mistrzów świata. Wymarzony scenariusz dla Polski. I czy są tutaj niespodzianki? Ja widzę jedną. Szwecja wygrała z Portugalią. Czechy przegrały z Hiszpanią i to mnie akurat nie dziwi. Węgrzy ulegli Argentynie. No i Francja uległa wielkim Polakom. Co oznacza, że meldujemy się w półfinale, w którym zagramy właśnie na Argentynę. Czy to będzie łatwiejszy mecz? Wątpię. Kilka słów przed meczem i my wiemy, jakie zagrożenia czekają na nas ze strony Argentyny. Przebojowy Garnacho, jeden z gołtów piłki nożnej, Leo Messi, Enzo Fernandez w środku. Oj, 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 i tutaj właśnie napędza już akcję Garnacho. Ten właśnie podał do Enzo. Ale to Polska przechwyciła piłkę i jesteśmy głodni, żeby od samego początku zaznaczyć ten teren, pokazać, że wygrana w poprzednim meczu nie była przypadkowa. Aj, to mogło się udać. Próbujemy nieco nietypowo, górna piłka, spalony do Zielińskiego. Złe podanie i Walidorsz w tym momencie podał do Zielińskiego, jednak troszkę za późno i Zieliński spalił.
Niewiele, ale spalił. Oj, Niko! Niko w polu karnym! Ale Polacy już tam są. Alvarez, wycofanie do Enzo Fernandeza. Ciągle Niko przy piłce, wygrał pozycję. Niko! Zalewski, jak on się tam znalazł? Chyba Argentyńczycy będą chcieli rozegrać to szybko. Jedna ręka uniesiona w powietrze, czyli jakieś tutaj są plany na ten rzut rożny. Na szczęście nie wyszły. Jednak ciągle Argentyna przy piłce w naszym polu karnym strzał! Nie tracimy bramki, myślałem, że to jest w siatce. Lisandro Martinez obok słupka. Prawdopodobnie dlatego, że to była jego słabsza noga. Ale pierwsze ostrzeżenie dla polskiej reprezentacji. Oczywiście wiadomo, to jest piłka nożna. Piłka nożna często jest grą momentów. Alvarez 1-0. Polacy przegrywają z Argentyną. Ale ta bramka wisiała w powietrzu. Argentyna o wiele lepiej zorganizowana od Polaków. Świetne tutaj podanie, prostopadłe, przeszywające linię naszej obrony i bramka. No nic, musimy gonić wynik. Dużo czasu. Moder do Walidorsza. Walidorsz. Walidorsz, czy zdecyduje się na strzał? Walidorsz, Martinez, ależ obrona! To zdecydowanie był dobry strzał, który przysporzył problemów bramkarzowi. Ale musimy grać dalej. Czas ucieka. I Garnacho, podanie na lewą stronę, a tam jest Acuña, który jest niepilnowany. Kiwior! Ależ obrona. Do przerwy przegrywamy 0-1 i gdyby nie Kiwior w tej sytuacji, myślę, że byłoby dwubramkowe prowadzenie Argentyny. Dośrodkowanie i Alvarez 0-2. Fatalnie rozpoczęliśmy drugą połowę tego spotkania. Garnacho do Acuni, Acuña do Alvareza, a Alvarez do siatki. Argentyna 2, Polska 0. Nie jest kolorowo, ale walczymy. Musimy coś tutaj zdziałać. Być może jeszcze teraz w tej akcji bardzo ładnie. Walidorsz, podanie Szymański, poprzeczka, dobitka, gol! Czy to jest bramka, czy spalony gol? Ale mieliśmy szczęścia w tej sytuacji. Szymański najpierw poprzeczka, później dobitka i gol. Spójrzcie! To jeszcze było po rękach bramkarza. Jakie szczęście, że udało się dobić, a Martinez nie zdążył wstać.
Polacy wracają!
Ale Polska ruszyła na tarcie. Szymański! Strzał! Strzał Szymańskiego i mamy 2-2. Szymański wyprzedził obrońców. Strzelił z 14 metra i bramkarz nie zdążył nawet zareagować. I mecz praktycznie rozpoczął się na nowo. Ale rozrzucenie tutaj na lewą stronę, na prawą stronę, przepraszam, Frankowski przy piłce, ale nie mamy tam przewagi, chyba że Szymański! Co on zrobił? Jaki to jest występ tego zawodnika? Szymański! Przecież po tym spotkaniu to on chyba będzie miał pomnik wybudowany. Lewa noga Szymański pod poprzeczkę przy słupku, prawie że okno. No nie, to jest chyba najlepszy mecz w historii tego zawodnika. Na pewno w reprezentacji.
Być może zdobędziemy tutaj kolejną bramkę. Polacy są głodni, są nastawieni na to, aby oddać jeden dobry strzał. Walidorsz to robi! Martinez broni. Jeszcze tutaj podanie piętką do Walidorsza. Walidorsz podanie do Szymańskiego. Aj, i tym razem Szymański nie dał rady. Teraz Polacy mieli czas, żeby wrócić, żeby się ustawić. Walidorsz wycofuje. Co on zrobi? Wślizg Walidorsza! Oj, chyba kartka. Jednak tylko upomnienie. Ale dobrze, kradniemy sekundy, cenne sekundy. I czy sędzia zakończy to spotkanie? I tak jest! Polska w dramatyczny sposób, z piekła do nieba, przegrywając 0-2, wygrała to spotkanie 3-2. Argentyna nie wie, co się stało. Oni są w szoku, oni nie wierzą, że Polacy w takim stylu potrafili ich wyeliminować z tego turnieju. W tym momencie może wydarzyć się coś, na co każdy kibic czekał przez całe życie. Każdy kibic Polski. Polska reprezentacja zagra finał Pucharu Świata z Hiszpanią. Wychodzimy na boisko i zaczynamy. Hiszpania ciągle przy piłce, dobre podanie. Fabian Ruiz. Abel Ruiz i 1-0 w czwartej minucie. Źle rozpoczynamy. Chociaż w tym turnieju już udowadnialiśmy, że potrafimy gonić wynik, ale ta piętka, to podanie. Ciężki strzał do obrony jeszcze z kozłem. Ależ tutaj rozprowadzenie akcji, dobrze. Walidorsz przy piłce widzi kolegę, który jest niepilnowany, jednak nie ma jak do niego zagrać. Walidorsz ciągle w polu karnym! Remiro. Rzut rożny. Tylko i wyłącznie. Zieliński już przy piłce. Dośrodkowanie, dalekie. I czyżby tutaj był faul? Uderzenie w głowę Arka Milika i Walidorsz przed szansą wyrównania dla polskiej reprezentacji. Czy będzie to znowu mocny strzał? Oj, niestety Walidorsz marnuje karnego. W takim meczu Zieliński poprawia. Mamy 1-1, ale dlaczego Walidorsz tego nie strzelił? Spójrzcie, może Walidorsz nie strzelił, ale później odebrał piłkę, podał do Ziela, a ten się już nie pomylił. Mamy 1-1, 20 minuta. I Polacy w kontrataku, oni potrafią w tym roku wychodzić właśnie z takimi kontrami. Arek Milik! Arek Milik! Rzut rożny. Zielu przy piłce. Nasz najlepszy zawodnik, podanie do Walidorsza, Walidorsz 2-1, ale Zielu to zrobił! To podanie to jest przecież klasa światowa, ale tam było miejsca, ale on to widział. Nie oszukujmy się, Zielu, gdyby nie ty, ta reprezentacja nie byłaby w tym miejscu, w którym jest. Szymański z wodem ciała wygrywa, Walidorsz, podanie do Milika, niecelne, znowu podania zawodzą. Przez to Ferran Torres jest przy piłce, prostopadłe podanie i Abel Ruiz, samobój! Bramka po naszym błędzie, po stracie Walidorsza, po złym wybiciu. No i do przerwy mamy 2-2. Aż Walidorsz wraca do obrony, żeby odebrać i był tam, gdzie być powinien.
Nie, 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 nie! Po raz kolejny Polacy z problemami. Bardzo dobre wybicie. Walidorsz przy piłce, okiwał jednego i teraz Walidorsz od połowy praktycznie sam na sam z bramkarzem. To może być sytuacja, która da prowadzenie Polakom. Czy tak będzie? Tak! Piłka w siatce, Walidorsz po rzucie rożnym Hiszpanów i mamy zabójczy kontratak. I to jest ta jego cieszynka. Kiedyś się dowiemy, co to znaczy. Spójrzcie, jak obrona Hiszpanii nie mogła go dogonić. I Walidorsz nie myli się z tej odległości. Polska na prowadzeniu. 80. minuta, Polacy, wytrwajcie, to 10 minut do końca. Groźny strzał i bułka! W 88 minucie ratuje polski zespół. Polacy wybijają, ale ciągle zbierają to Hiszpanie. Brawo Frankowski, Przemek Frankowski wygrywa ten pojedynek, był faulowany. Polacy, ostatnia akcja być może w tym meczu. Doliczona jeszcze minuta. Walidorsz, on chyba już nie będzie chciał tego rozprowadzać. Wybicie piłki i pan sędzia musi kończyć to spotkanie w tym momencie i tak! Historyczny moment dla polskiego futbolu. Zostajemy właśnie mistrzami świata. Jaka radość kibiców, jaka radość zawodników. Czy ktoś pomyślałby kiedyś o tym, że Polacy mogą zostać mistrzami świata, eliminując Hiszpanię, eliminując Francję, eliminując Argentynę i wygrywając wielki finał? I Polacy świętują, cały kraj ma teraz okazję do świętowania.
Także rejestrujcie się, trzymajcie kciuki za Polaków, kod wegorz 400.